Wykopki dokopały się do anonsu towarzyskiego dziewczyny Denisa Załęckiego, z którego dowiadujemy się, jakich usług w teorii podejmowała się Sandra. W teorii, bo wiarygodność tego na swojej transmisji podważył Sylwester Wardęga, pokazując również prywatne wiadomości, które wymienił z Bad Boyem, których ten przedstawia własną perspektywę całej tej sytuacji. Kasix wygrała sprawę z serwisem BUB za udostępnianie jej przerobionych zdjęć, zdobywając tym samym sporą kwotę na cele charytatywne. Kolejne osoby wspominają o krzywych zagrywkach Kaniowskiego, twierdząc, że nie dadzą mu już wywiadów. W sekcji szybkich newsów jak zwykle podsumuję wam najciekawsze nowinki z ostatnich dni, w tym powiem o odklejce Stewarta, który miał się wyżywać na swoich współpracownikach, oraz o Fagacie, która jednego dnia prosi o bilet na galę Fame, a drugiego dnia wyzywa ich od najgorszych. I dodatkowo sprawdzimy sobie, ile pay-per-view sprzedała sobotnia gala Fame 25 oraz zerkniemy na bójkę Ciosa z Jóźwiakiem, która, jak twierdzą widzowie, była ustawiona. Zaczniemy sobie dziś od najnowszego odcinku podcastu Szalonego i Tańculi, z którego dowiedzieliśmy się, że Matysiak dostał pozew za zniesławienie od byłej Boxdela Madzi, powodem czego miała być publikacja rozmowy z Denisem Załęckim, w której poruszony został temat jej rzekomej eskorckiej przeszłości. Dowiedzieliśmy się również, że jako kanał Szalony Tańcula prowadzony wraz z Arkiem, dostali oni pozew od Bątkowskiego za widoczny podcast, w którym to skomentowali zawiłą sytuację zdrady Filipa z Magdą. Według panów wspomniane pozwy mają być typowymi straszakami, których celem było zdjęcie z ich kanałów wspomnianych odcinków. Lecz jak twierdzi Matysiak, nie zamierzają się oni ugiąć w tej kwestii.
Pozwy i ty już schodzisz z tonu. Walczymy z wami.
<laughs> Walczymy, idziemy.
Nie zdejmiemy żadnych filmów.
Zaraz będzie 2 na 2, to oni na nas.
Nie zdejmiemy żadnych filmów. Widzimy się w sądzie. Myślę, że bardzo przyjemnie będzie przyjeżdżać do Krakowa za każdą rozprawę.
Aj, to, o Boże, zobacz tak od razu, że to na miejscu tu mamy.
Co ciekawe, według relacji Szalonego między nim a Bątkowskim doszło nawet do rękoczynów, bo jak słyszymy, gdy Matysiak pojawił się pod hotelem w dniu gali, Filip miał go zaatakować.
No zatrzymałem się, no nie ma szału być coś i widzę, co się święci i widzę, że pan się zamachuje. Wiedziałem, że taka sytuacja może nastąpić, więc ja wiesz, nie gasząc, no to gazem tym, jak ta ręka leciała, no to pół metra do przodu, tą rękę odbiło z tego okna. Chociaż nie, przepraszam bardzo. Filip mówi, że mnie uderzył i procesowo mi jest to bardzo na rękę. Tak, Filip mnie uderzył, już tu widać, jak jestem pobity. I on zaczyna samochód. Siedzi moja żona w środku, ten podlatuje, drze mordę, ubliża.
Jak zauważył Szalony, Bątkowskiego po tych wszystkich walkach już chyba coś nie do końca w głowie styka, bo dopuszczając się takiego zachowania i jednocześnie wysyłając pozew do Matysiaka, po prostu strzelił on sobie w kolano.
Fajnie od razu sobie te dwa pozwy zniszczył. Teraz wyobraź sobie, że on idzie do sądu i mówi, że Wysoki Sądzie, bo mnie tam opowiedział, że ja podobno to robię, a to jest nieprawda. Poproszę filmik numer 1. No i to jest debil.
Ogórek, nie?
No to jest debil.
Przypadkiem, nie?
No nie mówię, tylko z parkingu mówię. Z parkingu film.
Według Tomka takie zachowanie Filipa było spowodowane tym, że negatywnie wypowiadał się o Magdzie, w dalszej części już oficjalnie likując main event nadchodzącej gali Prime.
Main event Gali Prime 12, która odbędzie się w Toruniu, zapomniałem kiedy, ale w Toruniu.
Maju 15.
Odbędzie się, znaczy main eventem będzie Marcoń and Murański.
Wow, wow, wow.
Możliwość takiego zestawienia potwierdził nawet sam prezes federacji Tomasz Bezrąk w poniedziałkowym programie Freak Show.
Jak już wspomniałem o Prime, to jako federacja w przeciwieństwie do Fame często stawiają oni na nowe twarze. I tak jest też tym razem, bo z ich Instagrama dowiadujemy się, że organizują oni turniej streamerów, który jak czytamy ma polegać na tym, że jeśli jesteś charyzmatycznym twórcą, możesz się zgłosić i wywalczyć sobie angaż we freakach, bo zwycięzcy wspomnianego turnieju ma zostać zaproponowany kontrakt w Prime. Choć według Kasjusza udział w turnieju ma być całkowicie bezpłatny, to przyjdzie ci za to zapłacić swoim wizerunkiem oraz brakiem potencjalnych współprac. A jak już jesteśmy przy kontraktach, potwierdziły się przecieki, o których wspominałem wam kilka odcinków temu. Streamer AJEMGE został oficjalnie zakontraktowany w Prime, o czym poinformował sam włodarz federacji Tomasz Bezrąk, a w tej kwestii pojawił się już nawet pierwszy wywiad z nowym nabytkiem federacji, w którym Jakub m.in. zdradził, że jeszcze nawet nie wie, z kim przyjdzie mu zawalczyć na ich najbliższej gali. Dodatkowo na swojej poniedziałkowej transmisji zaliczając pierwszą wpadkę jako zawodnik i likując datę ich pierwszej konferencji.
Kiedy jest konferencja? A, przecież ja wiem! W niedzielę za tydzień jest konferencja. Za tydzień w niedzielę, 13. Więc jak coś 13 nie będzie streamka. Co lik, kurwa? <gasps> Kto otwiera? Ja p***ole, nie? Ja jestem kurwa idiotą, serio.
Na tej samej transmisji Kuba pokazał, że pierwsze maile od federacji dostawał już w sierpniu 2024 roku, z którego dowiadujemy się, że Prime proponowało mu kontrakt na 3 walki z wynagrodzeniem do 80 tysięcy za każdą z nich.
Widzicie, kiedy to było, panowie? 29 sierpień 2024. Wy mnie jeszcze nie znaliście.
Ich nadchodzące wydarzenie jest promowane m.in. twarzą Tazego, który choć nie został jeszcze oficjalnie ogłoszony jako zawodnik tej karty, to rzucając na swoim streamie twierdzeniem, że po najbliższej gali będzie mieć rekord 9-0, niejako zlikował, że zobaczymy go na tym wydarzeniu. Temat Prime domkniemy sobie szarpaniną, do której doszło po sobotniej gali Fame. Bohaterami scen, które zaraz zobaczycie, są Paweł Jóźwiak oraz Adrian Cios, który według tego pierwszego, będąc pod wpływem alkoholu, miał go zaczepiać, aż doszło między nimi do szarpaniny, w której, jak możecie zobaczyć, uszkodzona została kurtka Ciosa. Całą tą sytuację Paweł skomentował na swoim Instagramie, pisząc: Cios powiedział, że przestał pić, a najebany zaczepiał ludzi w barze, aż w końcu wyłapał. Pyskowanie na konferencji zza ochrony to nie ulica. Życie zweryfikowało. Druga strona widzi to jednak inaczej, twierdząc, że prowodyrem całej tej sytuacji miał być właśnie Jóźwiak. Co ciekawe, Sylwester Wardęga, jak i wielu widzów, twierdzi, że wspomniane sceny są ustawione w celu zbudowania podłoża pod ich walkę na najbliższej gali Prime, co w sumie nie jest takie głupie, bo przecieki o fakcie, że na najbliższej gali Prime zobaczymy również Ciosa, podał na swoim podcaście Szalony z Tańculą. W dzisiejszej sekcji szybkich newsów przegadamy sobie najciekawsze nowinki, które pojawiły się w sieci od naszego ostatniego odcinka, a że jest ich cała masa, bez przedłużania zaczynamy. Na początek informacja z trochę poza freakfightowej bańki. Kilka miesięcy temu streamerka Kasix poinformowała, że planuje pozwać portal Boobs za to, że ci udostępnili jej przerobione zdjęcia, na których ktoś podstawił jej twarz pod nagie ciało, za co, jak słyszymy, chciał uzyskać od nich 200 tysięcy złotych.
My wnioskowaliśmy o karę w wysokości 200 tysięcy złotych, która miała być przekazana na rzecz hospicjum dla dzieci w Warszawie. Natomiast sąd uznał, że kara jest za wysoka jak na możliwości finansowe drugiej strony.
W miniony poniedziałek opublikowała wpis, z którego dowiadujemy się, że sąd uznał winę portalu i kazał zapłacić im pieniądze na wskazany przez nią cel społeczny, a wspomniany portal, komentując jej post, zdradził, że zasądzono im 20 tysięcy złotych kary plus pokrycie kosztów sądowych i jak czytamy, wyrok nie jest prawomocny, więc mogą się oni jeszcze od niego odwołać. Koszty sądowe, o których mowa, według Kasix wyniosły 10 tysięcy złotych i w przeciwieństwie do głównej kary trafią na jej prywatne konto.
Dodatkowo koszty sądowe w wysokości 10 tysięcy złotych zostaną mi zwrócone, w sensie strona pozwana musi mi zapłacić 10 tysięcy złotych, które ja umieściłam w sądzie wcześniej.
Streamerzy, których adresy zamieszkania wyciekły do sieci, zdecydowanie nie mają lekko. Na jednej z ostatnich transmisji przekonał się o tym Franio, do którego już nawet nie wiem który raz została wezwana straż pożarna.
Straż pożarna do mnie 100%. Do mnie 100%, czekaj. Idę. 60 mieszkanie? No to jest oszukane zgłoszenie. Już setny raz to jest straż pożarna, to jest moje mieszkanie. Ja jestem właścicielem tego mieszkania, jestem streamerem i ludzie mi ciągle mi zgłaszają. Ale już tutaj milion razy byliście, nie wiem, czy wasza jednostka, ale no to się nigdy nie skończy z tego, co widzę.
Wiem, że się powtarzam, ale osoby, które wykonują takie telefony i wzywają służby do streamerów, są skończonymi idiotami, którzy powinni dostać górny wymiar kary przewidziany za takie zachowanie. Łatwo nie mieli również influencerzy pracujący za Stu, który, jak twierdzi Lexi, nie do końca potrafił kontrolować swoje emocje w sytuacjach, gdy nie wszystko szło po jego myśli.
Ja, Julia Kostera i Fagata pojechałyśmy sobie na zakupy. To było jakoś późno. Pojechałyśmy kupić sobie nowe kurtki i wróciliśmy do domu zmęczone. Następnego dnia miałyśmy lot do Berlina, a on chciał sobie nagrywki zrobić tam, nie wiem, o 23 i myśmy powiedzieli, że my już idziemy spać i on tak się wkurzył. On tak zaczął krzyczeć. Myślałam, że będzie fizycznie aż, no. Zaczął walić do drzwi.
Jedną z dziewczyn, które doświadczyły odklejki Stewarta, miała być również Fagata, której w myśl przysłowia z kim przystajesz, takim się stajesz, chyba też coś tam w główce zaczęło się odklejać. A o co chodzi? O nagranie, w którym ta jedzie po Federacji Fame.
Masz w planach bicie się jeszcze na Fame? Nie. Ja nie wiem, czy ktokolwiek jakiś taki szanujący się, kto ma karierę poza freak fightami, będzie się jeszcze bić, tak szczerze.
W dobie nagonki na freak fighty takie nagrania nie są niczym nowym i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że jak donosi admin federacji, Fagata miała do niego wypisywać, aby dostać bilety na ich sobotnie wydarzenie. Ciekawe, co tam się wydarzyło w niecałe 24 godziny, że Fagata o 180 stopni zmieniła swoje nastawienie z hej, mogłabym prosić o bilety na najbliższą galę, na chuj wam w dupę kurwy jebane patologiczne cele. Widzowie ostro cisną z tego bekę, a mnie najbardziej rozbawił fakt, że Fagata w wielu wywiadach niejednokrotnie wspominała, ile to ona nie ma pieniędzy, że są to takie liczby, że nawet nie zwraca ona już uwagi na finanse i mogłaby nawet utrzymywać swojego partnera. A jednocześnie szkoda jej kilkuset złotych, no ewentualnie kilku tysięcy na miejsca VIP, bo wiadomo, że taka influencerka z górnej półki to z plebsem by nie siedziała. I wypisuje miesiąc przed galą, aby dostać darmowe bilety, a na koniec jeszcze się pruje, że ich nie dostała. Szczyt. Idąc w jej ślady również będę roszczeniowym zjebem i uważam, że właśnie teraz powinieneś zostawić subskrypcję, bo jak widzicie, spora część z was ciągle tego nie robi.
No i przechodzimy do tematów około fejmowych, a zaczniemy sobie od Alana Kwiecińskiego, który po tym jak został bardzo szybko pokonany przez Szachtę, mocno się tym przejął, płacząc przed kamerami i przepraszając swoich widzów, że w starciu z Bartkiem nic nie pokazał.
Szacunek, tak jak mówię na każdym wywiadzie, teraz też będę mówił, wiem, że ci jest smutno, ale uwierz mi, ja byłem...
Przykro, że nic nie pokazałem.
Alan, kurwa, ja byłem mega przygotowany, uwierz mi, byłem mega przygotowany, stary, ja dam ci ten rewanż w MMA.
Pierwszy raz, pierwszy raz
dam ci nie patrz, mordo, ty jesteś...
Alan.
Uspokój się, uspokój się.
Słuchaj.
Dla mnie ci powiem, dałeś serce, dałeś, wyszedłeś, walczyłeś.
Ja tylko chciałem przeprosić swoich kibiców i tyle, i przepraszam po prostu. Nie?
Nie ma za co, Alan, nie ma
Pierwszy, tutaj pierwszy, ostatni wywiad i do zobaczenia po prostu. nie?
Alan, Słuchaj, zrób sobie przerwę, poukładaj sobie wszystko w głowie. To jest taki oklepany, ale naprawdę stary, wróć silniejszy, bo szkoda,
Aż mi jest naprawdę
tak, stary.
W tej niecodziennej sytuacji warto spropsować zachowanie Szachty, który starał się pocieszyć swojego rywala. I byłoby super, gdyby Alanik wziął sobie do serca rady Mściwujewskiego, aby ten ze specjalistami przepracował problemy, z którymi aktualnie się mierzy, bo to nie pierwsza taka sytuacja, gdy Kwieciński ma problemy natury psychicznej, które jak widać mocno go przytłaczają. Z wynikiem swojej walki pogodzić nie może się również Denis Załęcki, który w wywiadzie udzielonym Kaniowskiemu kilkukrotnie podkreślał, że nie zgadza się z werdyktem sędziów, co więcej zapowiadając, że złoży w tej kwestii protest i będzie się starać o zmianę werdyktu na jego korzyść.
Uderzałem, myślałem, że go trafię, nie trafiłem, ale nawet on sam jako charakter powinien powiedzieć, panie sędzio, on mnie nie trafił. Mówiłem do sędziego, panie sędzio, spójrz powtórkę, nie trafiłem go. Więc ja będę się, kurczę, apelował o zmianę werdyktu.
Myśli nie poszła również walka Alberto, którego brat w drugiej rundzie jego starcia z Tazem wskoczył do klatki i wbiegł w Kamila, co poskutkowało dyskwalifikacją Alberto. Co ciekawe, decyzja o jego wykluczeniu musi być jeszcze bardziej bolesna po informacji, która padła w programie Freak Show, według której po drugiej rundzie to Alberto wygrywał to starcie.
Mam informację. Pierwszą wygrał Tazi, drugą Alberto plus byłby odjęty punkt za faul głową.
Uuu, czyli miałbyś punkt przewagi na początku
ale jeszcze, Ale nawet nie przez samo odjęcie punkta.
trzeciej rundy. Nie, nie, nie.
No właśnie.
Że byłby odjęty jeszcze punkt.
No właśnie, a to się dopiero rozkręcałem.
W tej kwestii interesująca informacja pojawiła się również w podcaście Szalonego, który twierdzi, że federacja za wspomnianą sytuację miała nałożyć na braci Simao również inne kary, w tym karę finansową.
Joseph ma przez rok zakaz, trochę takie dla mnie głupie, bo też mam statement, zakaz bycia sekundantem, czyli nie może być w narożniku, taka dziwna kara, nie bycia zawodnikiem. Alberto dostanie karę finansową znaczną. Taki mam statement.
I uważam,
poczekamy ile i co i jak. I ja uważam, że to jest rozwiązanie.
Tak, to jest rozwiązanie.
Takie. Odpowiadaj za swojego.
Odpowiedzialny za całe to zamieszanie Joseph tłumaczy się w taki sposób, że emocje po prostu wzięły nad nim górę, po tym jak Tazy po raz kolejny faulował jego brata.
Ja nie mogę za blisko siedzieć klatki. A że faulował, podkręciłem się, tam jeszcze ktoś coś tam krzyknął, no i stało się.
Jak słyszymy, nie była to jedyna sytuacja, kiedy Joseph nie potrafił utrzymać swoich nerwów na wodzy. Bo w rozmowie z Kaniowskim Tazy zdradził, że zaraz po walce spotkał go na backstage'u, gdzie doszło między nimi do przepychanki, w wyniku której obaj doznali niewielkich kontuzji.
Poszedłem i oczywiście go spotkałem w korytarzu Józefa. I się do mnie oczywiście rzucił. No, gdyby coś tam nie pomógł ręki, to by cię coś tam i gada tak jak Alberto właśnie, że on w swojej głowie wygrywa te walki, gdzie on też dostawał ode mnie dwie rundy w p***. I on w swojej głowie siedzi i wierzy, że wygrał tą walkę i mówi, możemy się teraz. Mówię, no to chodź, k***a. I na korytarzu popchnął mnie, ja w niego wleciałem i tam była mocna przepychanka. I nas rozdzielili, ja tam widziałem, że on się zalał krwią mocno. No, mi jeszcze lekko, lekko, lekko mi się skrócił ząb, ale to tak delikatnie.
Jak już mowa o kontuzjach, to dość poważnie miał się nabawić Lizak w swojej walce z Filipkiem, który jak twierdzi Pasternak Piotrek uszkodził sobie dłoń już w pierwszej rundzie, a walcząc przez dwie kolejne doprowadził dłoń do takiego stanu, że jak zdradza sam zainteresowany, ręka wylądowała w gipsie i prawdopodobne, że zakończy się to operacją.
Ja już po wyjściu ze szpitala, ręka zagipsowana, prawdopodobnie będzie czekała mnie operacja, jakieś tam druty. Zobaczymy, jutro do 10 mają dać znać. No i co, nie ma miękkiej gry, lecimy dalej, tak?
Część osób wraz ze mną źle zinterpretowała słowa braci Nefatich w kwestii pasa WKU, który wygrali w walce z Najmanem, bo fakt faktem wspomniany pas trafi na licytację, a zebrane w ten sposób pieniądze zostaną przekazane na jakiś cel charytatywny, lecz jak mówią bracia, pas po licytacji finalnie ma trafić do Marcina Najmana.
Mała taka sprawa, nie wszyscy chyba zrozumieli, o co nam chodziło z tym pasem. Wczoraj trochę mógł się język plątać. Chodziło o to, że pas nie jest na sprzedaż. Pas może wrócić do prawidłowego cesarza, jeśli wpłyną pieniądze na fundację, którą my wybierzemy. Jeśli te pieniądze wpłyną, to my z szacunku do cesarza i ile musiał dać za ten pas ciężkich treningów i tyle poświęceń w życiu, odeślemy mu ten pas.
Marcin Najman poza faktem, że w swojej ostatniej walce przegrał wspomniany pas i miał na sobie chyba rekordową ilość sponsorów, to jeszcze w wywiadzie w Oktagonie rzucił wyzwanie apostołowi Tomaszowi Drożale, o czym wspominałem wam w poprzednim odcinku. I jak widzicie, na odpowiedź nie musiał długo czekać, bo wspomniany jegomość bardzo szybko zaakceptował jego wyzwanie, poddymiając już nawet pod ich walkę.
Od debili wyzywasz, od antychrystów wyzywasz, od zwodzicieli i oszustów mnie wyzywasz, a z ciebie to taki wierzący jak z koziej dupy trąba, poganinie jeden. Może, przyjaciele, czas walnąć tego diabła w mordę z apostolską miłością.
A mówiąc o pasach, to pas Goata, który Fame przygotowało na walkę Tazego z Alberto, okazał się totalnym badziewiem. A skąd taki wniosek? Bo zanim Tazy dotarł do hotelu, na pasie brakowało już jednej literki, a gdy Kamil pokazał go widzom na jednej ze swoich transmisji, okazało się, że do tego czasu zdążyły z niego odpaść również pozostałe. I fakt, jest szansa, że Tazy po prostu od niego nie zadbał. Ale to nie pierwsza taka sytuacja, bo wielu zawodników wspominało o na przykład słabej jakości wykonania pucharów, przez co bardziej wierzę w scenariusz, w którym to Fame tnie koszty i kupuje jakieś nagrody z gównolitu, choć jak twierdzi admin Fame, słaba jakość wykonania pasa była celowym zabiegiem.
No tylko teraz musi pas odzyskać.
Ja czekam na pas tylko taki porządny, gdzie literki nie wypadną.
No właśnie, chyba admin, chyba ten pas trzeba wykonać jeszcze raz od początku.
O, bo atrapę żeście mu, ale z tym, no, z tym dobrze żeście zrobili, żeście go wiedzieliście, że to tak nie może być i żeście mu atrapę podrzucili. Bardzo dobry pomysł to był.
Widziałeś to w ogóle, czy nie?
Generalnie jeżeli chodzi o ten pas, to on został tak zrobiony właśnie, żeby dużo na Twitterze mówili o tym pasie.
Tak.
No to co mam wam powiedzieć? To jest taki zabieg
Zasięg zrobił.
I tak robią, tak robią.
W kwestii nowych twarzy w Federacji Boxdela coraz częściej słyszy się o Pudzianowskim i wydaje się, że jego angaż na ich czerwcowej gali jest już przesądzony. Na co mogą wskazywać liczne nawiązania do Pudziana w wypowiedziach admina Fame, który w sugerujący sposób skomentował m.in. post Fagaty, czy też wspomniał o tym podczas programu Freak Show.
Jestem fanem Mariusza we frikach.
Okej.
Tak.
Tylko tak mogę powiedzieć.
Człowiek, który rozpoczął freak fighty w Polsce.
Tak.
Zdradzając dodatkowo, że przed ich czerwcową galą mamy się spodziewać jeszcze jednej gali zorganizowanej w ramach projektu Banda.
Na pewno jeszcze w międzyczasie wydarzy się gala bandy, ale to się niedługo dowiecie.
O!
Jak to zawsze bywa przy okazji gali w sieci pojawiła się cała masa wywiadów, a jednym z nich była rozmowa Tuszola z Kaniowskim. I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie te słowa Łukasza.
Generalnie nigdy mnie już nie zobaczycie na wywiadzie u Kaniowskiego.
Jako powód takiego nastawienia dostaliśmy od Tuszola całą listę zachowań Kaniowskiego, które miały mu się nie spodobać.
W trakcie tego wywiadu dawał strasznie sugerujące pytania, cały czas męczył jeden temat, sami wciskał do ust słowa, że nie wiem, brzydzę się frikami czy coś, że brzydzę się fejmem. Dawał z dupy pytania i pomimo tego, że cały czas jakby wyprowadzałem go z błędu, to bardzo mnie męczyły i nie podobały mi się te sugerujące pytania.
Po czym Łukasz miał lekko pojechać go również w wiadomości prywatnej, dodając, że już nigdy więcej nie udzieli mu wywiadu, w dobitny sposób przekazując mu to również podczas ich spotkania twarzą w twarz.
Pech chciał, że jak wychodziliśmy, jechaliśmy już na halę w dzień walki, to mijałem się z nim na korytarzu, coś tam zaczął do mnie gadać, ja już byłem podkurwiony, już byłem sfokusowany na walce, no i mu w mocnych słowach mu powiedziałem po prostu, że go jebać, że dla mnie jest frajerem i nie mam z nim nic do gadania, tak dalej. Coś tam zaczął stękać, że mam do niego tak nie mówić, tak dalej, no i powiedziałem mu, że ma zamknąć p***ę, bo go i żeby spierdolił i tyle. I tam się skończyła nasza rozmowa, także w bardzo dosadny sposób mu powiedziałem, że mam go w p***.
Co ciekawe, Tuszol nie jest jedynym zawodnikiem, który będzie bojkotować dawanie wywiadów Kaniowskiemu, bo do takiego stwierdzenia podczas poniedziałkowego programu Freak Show doszedł również Michał Pasternak. Powodem czego, podobnie jak w przypadku Łukasza, ma być przekręcanie przez Mateusza jego wypowiedzi, nadawanie jej fałszywej narracji oraz, jak słyszymy, nieszanowanie jego czasu.
Nie wyszedł ten wywiad, który ja z nim zrobiłem po konferencji i myślę, że ja będę następną osobą, która nie będzie mu dawała wywiadu, bo ja mam do zrobienia 3 wywiady, a później jakiś wywiad nie wychodzi. Ja nie po to tracę czas na to, żeby komuś dawać wywiad, bo szanuję gościa, który ze mną rozmawia i szanuję jego czas i on powinien też szanować mój.
Z jednej strony na podstawie moich własnych obserwacji wydaje mi się, że Mateusz ma po prostu taki styl prowadzenia swoich rozmów, w którym stara się nieco podkręcić, żeby wygenerować jak największe liczby, bo między innymi na tym polega jego praca. No ale z drugiej strony, z tego co pamiętam, to nie pierwsza sytuacja, w której zawodnicy niezbyt przychylnie się o nim wypowiadają. Budzi to pytanie, czy wszyscy się mylą, a Mateusz postępuje właściwie, czy może faktycznie nie zachowuje się on w odpowiedni sposób, takimi zagrywkami przekraczając granice dobrego smaku. Chętnie poznam w tej kwestii również wasze zdanie, więc sekcja komentarzy należy do was. Tematy Fame domkniemy sobie postem dziennikarza Artura Mazura. Moje źródła twierdzą, że niewiele ponad 200 tysięcy ludzi postanowiło w weekend zakupić produkt MMA podobny. Dał do zrozumienia, że Fame podczas ich sobotniej gali zdołało sprzedać niewiele ponad 200 tysięcy pay-per-view, co pokrywa się również z liczbami podawanymi przez szalonego reportera.
I tam było gdzieś jakieś 250-260, no to teraz mamy Jakieś 210.
210 tysięcy.
O wspomniany wynik na ostatniej transmisji Freak Show został zapytany admin Fame, twierdząc, że takie liczby mają w pełni satysfakcjonować zarząd ich federacji. A mówiąc już o adminie, to w odpowiedzi na wpis Artura postanowił on skomentować jego słowa, pisząc: Artur, nazwa naszej federacji to Fame. W naszych klatkach można zobaczyć walki w boksie, K1, MMA lub w innych bardziej freakowych formatach. Wielu sportowców, pomimo ciągłej nagonki, zgłasza gotowość do pracy z nami, a jak podpisuje kontrakt, często jest w szoku, jak organizacja wygląda od środka i chce zostać na dłużej. Zamiast szczypać, nazywając nas produktem MMA podobnym, spróbuj być obiektywny. Tyle i aż tyle. Dodatkowo zarzucając mu, że to właśnie przez takie określenia tworzy się nagonka na ich federację. Z czym w większości nie zgadzają się widzowie, licznie dając do zrozumienia, że jako federacja sami zapracowali sobie na taki odbiór. Dzień po gali Fame 25 jeden z wykopków dotarł do portalu z ogłoszeniami towarzyskimi, na którym pod pseudonimem Vanessa pojawiła się dziewczyna Denisa Załęckiego. We wspomnianym ogłoszeniu pojawił się m.in. jej cennik, zakres usług oraz obszerny opis, w którym przedstawiła, jakie scenariusze oferuje na swoich spotkaniach. I choć załączone tam zarówno zdjęcia, jak i filmy Sandry mogłyby potwierdzać autentyczność tego ogłoszenia, to jak trafnie twierdzi Wardęga, to wszystko jeszcze o niczym nie świadczy i powinniśmy się wstrzymać z komentarzem.
To, że ktoś tam escort, no to można jeszcze nałożyć taką no w sensie watermarka, nie? Znak wodny, więc to jeszcze nie przesądzajmy.
Co jeszcze ciekawsze, w pewnym momencie do Sylwka napisał sam Denis, twierdząc, że ogłoszenie jest fejkowe, a widoczne na nim filmy mają być wzięte z ich wiadomości wymienianych z dziewczynami, z którymi umawiali się na spotkanie jako para.
Uważam, że trochę układa narrację. Układa narrację, że Sandra spotykała się z kobietami i wysyłała filmiki do kobiet. Spotykamy się z kobietami, nie mamy się czego wstydzić i ona wysyłała różne filmiki do kobiet, a ktoś niby wziął te filmiki i wrzucił na ten pewien portal.
Sylwek pokazał następnie prywatną konwersację z Bad Boyem, który twierdzi, że są to pomówienia, na potwierdzenie czego podesłał screeny rozmów ze wspomnianymi dziewczynami oraz stwierdził, że jest to sfałszowane oraz stwierdził, że widoczne w ogłoszeniu filmiki przedstawiają Sandrę już po operacji powiększenia piersi, której ta się podjęła, gdy już byli razem. Cała ta sprawa jest o tyle trudna do oceny, bo zarówno narracja Denisa, jak i twierdzenia wykopków, którzy publikują kolejne informacje mające potwierdzać, że wspomniane ogłoszenie jest legitne, mogą okazać się prawdą. Więc pozostaje nam czekać na rozwój sytuacji i jakieś konkretne dowody potwierdzające jeden z tych scenariuszy. Będąc jeszcze przy transmisji Sylwka, warto wspomnieć o sytuacji, gdy na pytanie, kiedy koniec rozpraw z Fame, stwierdził on, że zapewne potrwa to jeszcze kilka lat, wyrażając jednocześnie obawy, że ma przeczucie, że przegra nadchodzące rozprawy, które po narracji mogłyby wskazywać na jego batalie sądowe z Dubielem lub na przykład Stewartem.
Myślę, że zostanę dojechany. Wiesz, jeżeli jest tak sprawa skonstruowana, że na przykład mam sprawę na przykład z jakimś influencerem i świadkami są inne osoby, które też mnie pozwały, nie? No to wiadomo, że ci świadkowie no, są bardziej za tym, żeby mi zaszkodzić chyba, nie? Bo mają do mnie jakąś zadrę, bo też mnie pozywają, więc niestety okazuje się, że dla sądu istotniejsze jest, co powiedział dany świadek, niż co wynika ukrytych nagrań. Niestety, nie? Jak świadek mówi, że nie pamięta, to nie pamięta, nie?
Twierdząc jednocześnie, że nawet jeśli taki scenariusz jest iści, to wydaje mu się, że Psychicznie jest na to nastawiony i powinien sobie z tym poradzić. Dodatkowo dostaliśmy nową informację w sprawie kaucji za dom wynajęty razem z Golą do projektu Goats, którą to Wojtek zaproponował, aby Wardęga zatrzymał dla siebie, a która to, jak się finalnie okazało, nie wystarczyła nawet na pokrycie napraw nieruchomości po ich wynajmie. W kwestii czego Sylwek podzielił się z nami informacją, o jakiej kwocie była wtedy mowa.
Szkoda, że ta przepadła kaucja. Kaucja była ponad 100 tysięcy było równe, nie?
Jak sami widzicie, we Freak Fightach sporo się dzieje, dlatego koniecznie pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał i nie przegapić kolejnego odcinka.